No cóż, wybiła godzina piąta pięćdziesiąt pięć i przebrzmiały te dźwięki, które zawsze towarzyszą nam ostatnimi czasy, a ja mówię ci dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. No, trochę się niepokoiłem, czy wszystko będzie dobrze, ponieważ jesteśmy w innym miejscu zupełnie. Jestem na jachcie u mm, Karola, którego gdzieś tam poznałeś wcześniej już na live'ie, kiedy transmitowaliśmy z Gdańska, a dzisiaj jesteśmy w Jastarni. W Jastarni, ale już zaraz po klubie wypływamy w kierunku Gdańska, a ja jakoś tak dużo czasu upłynęło od naszego ostatniego spotkania, które odbyło się tak dziwnie, niefortunnie w miejscu, gdzie w ogóle nie było zasięgu, ale nie zaczynajmy dnia od narzekania. Jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Trzydziesty dzień, to już ostatni dzień czerwca dzisiaj. sto osiemdziesiąty pierwszy dzień roku, dwudziesty szósty tydzień nam upływa, trzydziesty dzień czerwca, czwartek. Muzyka się skończyła, ale możemy ją zawsze jeszcze włączyć. I nietypowe święta to dzisiaj Dzień Motyla Kapustnika. Święto Centrum Zarządzania Kryzysowego Ministerstwa Obrony Narodowej i Dzień Asteroid. Tak w nawiązaniu do dzisiejszej mojej, wczorajszej mojej zapowiedzi, cytat się pojawił w tym moim kalendarzu Wojciecha Cejrowskiego. Jedyna różnica między ludźmi, którzy realizują swoje marzenia, a całą resztą świata jest to, że ci pierwsi pewnego dnia podnieśli wzrok z nad książki, wstali z fotela i ruszyli na spotkanie swoich marzeń. Zerkam tylko, czy wszystko mi działa, bo przed chwilą jeszcze mi trochę świrował dziwnie komputer, dziwnie się zachowywał.
I pokazuje mi tak dziwnie, naprawdę dziwnie, pokazuje mi YouTube, że jest jeden oczekujący widz. A to ciekawostka. Patrzę teraz, czy jest, są komentarze. Dobra, chyba wszystko jednak działa. Wygląda na to. W drugim moim kalendarzu jest napisane, że zostały nam jeszcze sto osiemdziesiąt cztery dni do końca roku. I mamy dzień krótszy od najdłuższego już o trzy. Dzień nam się skrócił o trzy minuty. Ale potrwa ciągle jeszcze. Ciągle jeszcze potrwa szesnaście godzin i czterdzieści dwie minuty. To jest całkiem sporo czasu. Jeśli ktoś traktuje cię źle, pamiętaj, że coś jest nie tak z nim, a nie z tobą. Normalni ludzie nie niszczą innych ludzi. Normalni ludzie praktykują e, nawyk win win, wygrana, wygrana i stosują synergię. Absolutnie normalni ludzie nie niszczą innych ludzi, tylko po prostu się rozwijają. Dalej mnie niepokoi to, dlaczego na YouTubie wyświetla mi się tylko, że jest jeden oczekujący widz, ale mogę to odświeżyć. I być może to się już zmieni. Odkryłem ciekawostkę, mianowicie Agnieszka Smolarek prawidłowo wytypowała wczoraj liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie. Agnieszka Smolarek jest od samego początku i z tego, co zauważyłem, ma wszystkie obecności. Niesamowite. Agnieszko, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam i właściwie to już trzeba teraz zaczynać. Trzeba zaczynać już intro. Teraz. Wyzywam Was, żeby pięćset pięćdziesiąt pięć dni, czyli półtora roku, codziennie wstawać o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
Nie wiem, może troszeczkę rwie transmisja, ale jestem na Półwyspie Helskim, w Jastarni, w Marinie. Tutaj stoimy w jachcie, zacumowani na jachcie i, i generalnie się troszeczkę obawiałem, czy na pewno transmisja pójdzie dobrze ze względu na internet, ale wygląda, wygląda dobrze. A zatem, moi drodzy, dzwonek jest, woda. Dzisiaj rano, jak na morzu, to woda.
Napijesz się ze mną wody? No to dawaj. Dobra woda, zdrowia doda, urody doda, tak się to jakoś mówiło, zgadza się? Takie mam wrażenie, że właśnie tak to brzmiało. No dobra, napisałem, ponieważ jestem takim troszeczkę teraz, jak zauważyłeś zresztą być może, w poniedziałek była Ania, we wtorek nam w ogóle internet nie sprzyjał, w środę była Magda, a dzisiaj jest czwartek, ponownie pojawiam się na twoim ekranie i powiem tylko, że jestem w takim trochę trybie awaryjnym, poszukiwaniu, co ja gadam? Nie, wakacyjnym, ale awaryjnym to jestem też trochę ze względu na ostatnie, e, ostatnie wydarzenia, ale takim niewielkim. Natomiast jestem w takim trybie troszeczkę wakacyjnym. Na jachcie, morze, słońce świeci, jastarnia. I tak wczoraj, kiedy zastanawiałem się, co dzisiaj mam ci powiedzieć, bo codziennie to robię. Zastanawiam się, jaki przekaz mam zrobić, żeby to było chociaż trochę spójne z nawykiem, w którym teraz mówimy, o którym teraz mówimy, czyli o synergii, o win win. I napisałem: nie czekaj na specjalną okazję, na emeryturę, na sprzyjające okoliczności. Spełniaj marzenia, wypełniaj swoją misję, poszukuj. Właśnie z pięknego miejsca, czyli tutaj w Jastarni. I teraz wracając do, do mojego wątku, oczywiście napisaliście mi całkiem sporo pod tym adresem, ponieważ to jest taki, taki wpis prosty, ale jednocześnie mówiący o tym, żeby, żeby ciągle poszukiwać nowych możliwości, żeby dzień jeden z drugim się nie zlewał. I tak jak napisała Ania Janczura, nie czekaj na żadne możliwości, jakie mogą się pojawić, bo może się okazać, że nigdy nie nadejdą. No tak. No tak. Włączmy sobie jeszcze może muzykę jakąś, podkład. Jestem dzisiaj troszeczkę niewyspany, ale to pewnie wiesz, że to może być w związku ze zmianą miejsca, z ciągłym przemieszczaniem się ostatnio. I pisze dalej Ania Janczura: zaufaj sobie i zacznij sam, sam tworzyć życie, jakie chciałbyś przeżyć. Jesteś niezwykłą osobą, która ma mnóstwo talentów i niewiarygodny potencjał. Spełniaj swoje marzenia, bo masz prawo do, dokonywać własnych wyborów, popełniać własne błędy. Ja o marzeniach dzisiaj jeszcze będzie, ponieważ sięgnąłem do, do książki, którą, którą często wertuję w momencie, kiedy pracujemy nad nawykiem wygrana, wygrana i synergia. Ale to jeszcze za chwilę. Agnieszka Gajda napisałem, napisała: dzisiaj przeczytałam piękne zdanie napisane przez Beatę Pawlikowską. Uwierz w to, że kiedy podejmujesz działanie w dobrej intencji i w dobrym celu, wszystkie siły wszechświata pomagają ci w osiągnięciu celu.
To powiedziała Beata Pawlikowska. O, widzę, że troszeczkę internet jest tu jednak słaby. Ale wrócił, dobra. To jest takie trochę mistyczne, prawda? Że jeżeli, to zresztą też napisał kiedyś Paulo Coelho, jeżeli czegoś bardzo pragniesz, to cały wszechświat potajemnie ci sprzyja. Myślę, że większość ludzi tego nie wie. A może po prostu jeżeli wie, to, to nie rozumie. Albo może po prostu nie akceptuje. To nie jest proste. Znaczy nie, proste to to może i jest, ale wcale nie jest łatwe, żeby, żeby się utożsamić z tym, że wszechświat, wszechświat będzie nas wspierał w realizacji marzeń. I tak jak napisał Darek Kozaczka, być w pełni człowiekiem. Przemiana rozpoczyna się w nas. Rozpoczyna się w naszym ciele, w codziennych czynnościach. Również w tęsknocie za relaksem, zdrowiem, stanem wellness. Zadaniem religii oraz dróg duchowych jest przyjmowanie i kultywowanie tych impulsów, rozwój mądrości i świadomości. Oto droga do sensu i dobrej jakości życia. Rozwój mądrości i świadomości. Oto droga do sensu i dobrej jakości życia. O mądrości też jeszcze będzie. Dzisiaj. Prawdziwego postępu człowiek może oczekiwać tylko ze swego wnętrza, gdy zstąpi w głąb duszy. Tam doświadczy jedności wszystkich stworzeń i miłości dającej ostoję. Dzięki temu doświadczeniu przemieni, przemieni się od wewnątrz. Poczuje się włączony w porządek i harmonię stworzenia. Poczuje, że właśnie w swej cielesności jest epifanią tego, co boskie. Dlatego może wszystkiemu wyjść na spotkanie. Trzeba. Z życzliwością i miłością. Willis Jagger. I jeszcze drugi Darek, Pilarski. Nigdy nie zapominajcie o tym, by brać z życia jak najwięcej. Nie bójcie się ryzykować, płakać, ani być szczęśliwymi. Najważniejsze to być w drodze. Każdego dnia robić krok do przodu. Cytując Nicka Vujicica, tego, który napisał książkę Bez nóg, bez rąk, bez ograniczeń. Kiedy widzi się tego y, pięknego człowieka, bez rąk, bez nóg, a mimo to spełniającego swoje życie w sposób wyjątkowy. Wow! Czapki z głów. I jeszcze jeden Darek napisał, Darek Tomczak. Przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. Wprawdzie jeszcze nie jest to godzina szósta dziesięć, ale napisała Martyna Juszczak. Napisała króciutką historię. Pewien uczeń poprosił kiedyś swojego mistrza, by mu ukazał jednoznaczną drogę do służby boskiej.
Nauczyciel odpowiedział, ważąc każde słowo. Nie chodzi wcale o to, aby ludziom mówić, jak mają iść drogą. Raz jest to bowiem droga nauki, raz droga modlitwy, raz post, a innym razem jedzenie. Każdy powinien zważać na to, do jakiej drogi ciągnie go serce. A wówczas niech obierze tę drogę całą swoją istotą. Kazimierz Wójtowicz. Każdy powinien zważać na to, do jakiej drogi ciągnie go serce. Czyż to nie jest piękne zdanie? Jak często jednak łapiemy się na tym, że nie wiemy, do czego ciągnie nasze serce. Prawda? Zdajesz sobie z tego sprawę? Do czego tak naprawdę ciągnie cię serce? Czego tak naprawdę od życia chcesz? Czy tylko mamy je przeżyć od momentu, kiedy zaczynamy mieć świadomość, do wydania ostatniego tchu i po prostu, po prostu je przeżyć? Czy też po prostu przeżyć je pięknie, z miłością, życzliwością? Wczoraj chodziliśmy z Karolem i rozmawialiśmy na temat tego, dlaczego tak wielu ludzi nie rozumie tego, jakie piękny, jaki piękny jest dzisiaj świat, pomimo tego, że gdzieś tam są konflikty, pomimo tego, że, że nie zawsze wszystko się dzieje po naszej myśli. To myślę, że warto, naprawdę warto zrozumieć, jaki piękny jest ten świat. Zgadzasz się ze mną? Napisz mi w komentarzu, może mi się uda wyłapać. A ktoś tu pisze yy, dla siostry Sylwii z Dartford najlepsze życzenia z okazji urodzin. A ja jeszcze nie śpiewałem dzisiaj nikomu Happy birthday to you. Może zaśpiewam. <laughs> Widzę, że piszecie mi bardzo dużo pięknych rzeczy. O, dzisiaj jest spotkanie klubu pięć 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 Łódź. Widzimy się o siedemnastej pięćdziesiąt pięć w Obiecana Cafe z Anią Oszajcą. Wejściówki na stronie dostępne są tylko do godziny dwunastej na stronie klubu. No, Ania Oszajca dzisiaj w Łodzi, a ósmego, ósmego lipca ja będę w Lublinie, ale o tym jeszcze powiem. Wy-, przydałoby się może jakaś historia na teraz, co? Mam tych historii kilka, ale może, bo napisała mi Ania Remisz piękną historię, ale mm, napisała mi też Renata Jakubowska historię, po, którą napisała po przeczytaniu mojej zapowiedzi. A to ciekawe. Napisała historię. Renata Jakubowska, pozdrawiam serdecznie. Zainspirowana zapowiedzią live'a napisałam historię.
Krążyły legendy o pewnej niezwykłej krainie, w której powietrze miało smak szczęścia, a pachniało radością. I było dwóch braci, którzy dowiedzieli się z bardzo starej księgi, że dzieli ich od tej krainy zaledwie sto tysięcy kroków. A może pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć? Czy ja jestem jakiś opalony dziwnie? Chyba tak, jednak wczoraj mnie słońce spaliło. Trochę. Dobra, i było tych dwóch braci, którzy dowiedzieli się z bardzo starej księgi, że dzieli ich od tej krainy zaledwie sto tysięcy kroków. Obaj postanowili, że tam dotrą i spędzą resztę swojego życia, delektując. Pierwszy wyruszył w drogę od razu, nie zwlekając. Drugi też bardzo chciał, ale zauważył, że czarne chmury zebrały się właśnie na horyzoncie, więc postanowił przeczekać nadchodzącą burzę i wyruszyć, jak już pogoda będzie sprzyjająca. Przez długi czas nie było wiadomo, co się działo z każdym z braci, aż któregoś dnia, zaintrygowany tą historią, pewien młody człowiek postanowił odszukać ich obu i dowiedzieć się, jak potoczyły się ich losy. Gdy dotarł do tego, który zwlekał z wyprawą, usłyszał z jego ust smutną historię. Próbowałem, żalił się młodzieńcowi. Wielokrotnie próbowałem, ale ciągle, ciągle na mojej drodze pojawiały się kłody. Więc poddałem się w końcu. Bo i cóż miałem zrobić? Widocznie ta cudowna kraina nie była mi pisana, westchnął. A po jego policzku wolno spłynęła łza. Gorzka łza. Młody człowiek nie znalazł słów pocieszenia dla swojego rozmówcy. Pożegnał się więc i wyruszył na poszukiwanie jego brata. Odnalezienie go nie było łatwe, ale po jakimś czasie wieść o tym dotarła do samego poszukiwanego i to on pofatygował się i odnalazł zaciekawionego całą tą historią młodzieńca. Dzień dobry, powiedział wesoło. Może nawet powiedział dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, wesoło stojąc w jego drzwiach. Młody człowiek nie krył zdumienia. Jak do mnie trafiłeś? Szukałem cię niemal wszędzie, powiedział. Docieranie do celu to moja specjalność, zażartował przybysz. Odnalazłem cię tak, jak odnalazłem magiczną krainę. Opowiedz mi o tym, poprosił podekscytowaniem młodzieniec. Cóż, zaczął przybysz. Nie było łatwo. Los ciągle rzucał mi kłody pod nogi. Ale się nie poddałem, bo jak mogłem się poddać? W pewnym momencie nawet pomyślałem sobie, że te kłody chyba mi są do czegoś potrzebne, skoro tyle ich jest. I wiesz co? Miałem rację. Bo pod sam koniec wędrówki okazało się, że od wymarzonego miejsca dzieli mnie tylko rzeka. Gdyby nie te kłody, nie miałbym z czego zbudować mostu, dzięki któremu dotarłem do upragnionego celu.
Historia, którą napisała Renata, tak bardzo mocno ze mną rezonuje. Bardzo mocno ze mną rezonuje, ponieważ chyba nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, ile, ile po drodze kłód los rzucał mi pod nogi. Ile różnego rodzaju problemów pojawiało się na drodze. A mimo to traktowałem problemy jako wyzwania, że są, nawet napisałem książkę, Problemy są dobre. Książkę można kupić również w Empiku czy, czy na stronach naszego sklepu. Ale może to Renata o mnie ta historia trochę, bo za każdym razem, kiedy dostawałem jakieś kłody pod nogi albo pojawiały się problemy, to zadawałem sobie pytanie, czego mnie one uczą, jakie, jakie rady mi dają. I to, że dzisiaj jestem właśnie tutaj, w Jastarni, to też jest jakiś rezultat. Poznałem cudownych ludzi, spędzam tutaj czas. Chciałem dzisiaj, ponieważ obiecałem ci to, yy, zerknąłem do książki, która zawsze jakoś tak ją przeglądam i wertuję, kiedy, kiedy omawiamy nawyk yy, stosuj zasadę win win, czyli wygrana, wygrana i praktykuj synergię. I zawsze wracam do tego momentu, który opowiada o Pablo Casalsie, najlepszym wiolonceliście, ale nie o tym chcę dzisiaj ci powiedzieć. E, niesamowite jest to, że większość ludzi, ja przypominam sobie taki moment w moim życiu, kiedy pracowałem jeszcze w Niemczech na początku mojego tam pobytu i mając trzydzieści lat, zadałem sobie pytanie, czy ja chcę taką pracę wykonywać aż do emerytury. Oczywiście moja jednoznaczna odpowiedź brzmiała, że nie. Ale nie miałem kompletnie doświadczeń. Nie wiedziałem, w jakim kierunku pójść. Dzisiaj wiem, że, że bardzo dużo ludzi czeka na emeryturę, żeby wreszcie zacząć żyć. I to są też zresztą, potwierdzają to badania i statystyki. I właśnie w tej książce, w tej książce właśnie jest to napisane. Czy zmarnujemy te lata, nie robiąc nic szczególnego? Czy postaramy się je w pełni wykorzystać? Pisze dalej Covey o paradygmacie osiągnięć, żeby... O tym zresztą rozmawialiśmy wczoraj z Karolem.
Że możemy cały czas coś robić, do czegoś dążyć, zmierzać, bo ten świat jest po prostu piękny. Paradygmat osiągnięć może ocalić ci życie. Zaobserwowałem, że ludzie przechodzący na emeryturę, aby wypocząć, często podupadają psychicznie i fizycznie, jeżeli nie poświęcą się jakiemuś znaczącemu zajęciu. Pisarz Chuck Blakeman opisuje chorobę emerytalną następująco. Zacznę żyć w pełni, kiedy skończę sześćdziesiąt pięć lat. Do tego czasu się poobijam. Będę tylko odliczać dni. I teraz to coś, co tak bardzo mnie poruszyło, co postanowiłem ci zacytować. Dla odmiany życie z jasno wyznaczonym celem odmładza. Osiągnięcia wzmacniają nasz układ immunologiczny i regenerują ciało. Nie maleje we mnie, lecz narasta poczucie misji. Właśnie dlatego ekscytuje mnie każdy nowy dzień, pisze dalej autor. Osobiście nie czuję, nie czuję, że się starzeję. Raczej, parafrazując Carla, Carla Rogersa, staję się starszy i mądrzejszy. Tak bardzo mi dotknęło to mojego serca, że zdałem sobie sprawę że z tego, że teraz to, co robię, ostatnio nie mówiłem ci zbyt dużo na temat tego, w jak, jakie i które marzenia spełniam, natomiast jestem cały czas na etapie spełniania. Tylko niektóre trzeba przygotować. Osobiście, i chciałbym się pod tym chyba w stu procentach podpisać, zresztą wczoraj o tym też rozmawialiśmy, nie czuję, że się starzeję, a raczej staję się starszy i mądrzejszy. Mądrzejszy o doświadczenia. I to, co z kimś ostatnio na ten temat rozmawiałem, że trzeba zadbać o to, aby każdy dzień był wart skatalogowania, aby każdy dzień był wartościowy, ciekawy, aby nasz mózg, pracując w nocy w fazie R E M, miał co robić, katalogować, żebyśmy zachowali dobre wspomnienia o dobrym życiu. Prawda? Nie czekajmy na sprzyjające okoliczności.
Patrzę tylko teraz. O, jest dobrze. Jest dobrze. Mówiłem już o tym, że dzisiaj spotyka się jeszcze Klub pięć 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 w Łodzi z Anią Oszajcą, a ósmego lipca w Lawendowym Dworku, ulica Krochmalna trzynaście C w Lublinie. Będę, będę gościem na spotkaniu w Lublinie po raz pierwszy. Bardzo się cieszę na to spotkanie. Omawiany będzie nawyk bądź życzliwy dla świata. Uwielbiam ten nawyk. No cóż, powoli, powoli zmierzamy dzisiaj do końca naszego spotkania. Chciałbym cofnąć się tylko do zapowiedzi. Nie czekaj na specjalną okazję. Nawyk praktykowania zasady wygrana, wygrana pomoże ci. Poszukiwanie synergii pomoże ci w tym, żeby zrobić z życia prawdziwe arcydzieło. Zacznij to po prostu robić. I tyle. Moi drodzy, widzimy się za kolejne prawie dwadzieścia cztery godziny na kolejnym spotkaniu w piąteczek. Jutro o piątej pięćdziesiąt pięć. A ja powiem ci tylko, pamiętaj o tym, żeby dobrze żyć. Zakochać się w swoim życiu. Prowadzić je spełnione, z sensem i celem. Bo tak jak to przeczytałem przed chwilą, życie z jasno wyznaczonym celem odmładza. A jeżeli jesteś młody, tak jak ja, to pozwala utrzymać młodość. Pamiętaj o tym, to takie dzisiejsze przesłanie, że życie z jasno wyznaczonym celem nadaje mu, cel nadaje mu sens. Osiągnięcia wzmacniają nasz układ immunologiczny, czyli nie będziemy chorować. Cudownego dnia Ci życzę. Pamiętaj, że mamy jedno tylko życie, jeżeli je dobrze przeżyjemy, to w zupełności, ale naprawdę w zupełności to wystarczy. To będzie piękny dzień. Prawda? A my zaraz płyniemy w kierunku Gdańska i tam dzisiaj spotkanie z wspaniałymi ludźmi, z doradcami rozwoju osobistego, właśnie w Gdańsku. Cieszę się bardzo. A ja mówię Ci już do zobaczenia. Rób z życia arcydzieło. Trzymaj się. Wszystkiego co najlepsze. Cześć, cześć, cześć.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.